Siemanko, z tej strony DUAlle. Po raz kolejny nuke. No tak dobiera, no niestety.
Witamy, witamy. No tak akurat wychodzi.
Czy stety albo nie. W sumie to nawet dobrze.
Może to jakaś nasza...
Piotrek, idziemy na krótkie?
Nie, bo ja nie mam nic. Szkoda na razie. Nie, nie pokazujmy im naszej taktyki.
A wiesz, na pistoletówkę to jest...
Oj.
Ej, plecy, plecy, Piotrek!
Na
Sorry, sorry.
94 z 3 dostał. A to on...
Zbejtował, ten nas zbejtował.
A to on... Ale to z pleców cię zabił, tak?
Tak, tak, on nam wszedł po prostu przez drzwi.
O Boże, typowy silver. <laughs> Znaczy się w sensie, że my typowe silvery, kurde.
No teraz tak, szkoda, że mi nie przykryłeś tam wejścia, nie?
Chodzi. Chodzi.
No, otwieraj, ja fleszuję.
Poszli. Gościu ma biało. Nie! No nie! Tamten miał biało, przeładowywał jeszcze, a ja go nie zabiłem. Ja.
Gdzie byli?
Jeden tu przy niebieski. I drugi się obchodzi. Idź za nim. On się nie spodziewa.
Wiem, wiem, ale...
Albo ewentualnie tak. Bo gdzieś w wentach pewnie siedzi.
Nie, mi wyjdzie, jak będę plantował, nie? O Jezu. O Jezu, sorry.
Nie. Ja nie trafiłem. Zwarzywiłem jak nie wiem.
To co, taktyka?
No chyba. To czy to wyjdzie, nie wiem, bo on...
Pewnie nie, ale no... Co nam zostało? Tylko na shifcie. Jak nas zraszuje, to nie wyjdzie.
No niby tak.
Dobra. 3, 4...
2, 1.
No dawaj. Uhuhuhu. Dobra, masz tego słabszego.
To...
No co tak czekał? Kurde, no.
Ja go tu słyszałem, jak on gdzieś tupcze blisko, ale no nie...
No ja rozumiem, no tu nie wyszliśmy, tak? No.
Oj. A
Scout, ale chyba po prawej? Albo w ciemni.
prawej, dobra. No i co mam zrobić? Wyjść tu?
Wyskakuj, no. A jest. Super.
On tam tu drzwi był
Była EMK, ale dobra.
A już. No ja nie zapunktowałem.
Nie.
No przyszło mi dodatkowo 400.
Tak? A, no to spoko.
300 za podłożenie. To już nie. To rozwalamy? Oj.
Oj, dojechał. Jeden na blisko, pięknie.
Nie pytaj, co to było.
Pięknie, pięknie, ale tak idziemy łeb w łeb. No dobrze, no dwie rundki to już jest coś, no. Z drugiej powinno być łatwiej.
To już była taka panika, taka padaka, że ja nie wiem.
No ale dany gościu ma 500 godzin, więc jakby nie było.
No gra troszeczkę więcej niż my.
No ale się przyznać, że my, Michał, wiesz gdzie.
Uważaj.
Ej, zabrałem ci tak.
Ten znowu plecy.
Ja... No tak, no. Kurde. Nie, no nie możemy rozwijać tych drzwi, bo to jest bez sensu.
Znaczy on i tak wchodzi, a i bierze nas od tyłu jak łysy z Brazzers.
No my się dajemy, no. Ten jeden, bo drugi to widzisz, jednego fraga zrobił. No ja mam w sumie dwa, także.
O Jezu, ale teraz sztywno ręka mi. Dobra? Dobra, tego lepszego. Żeby zmienić, to musisz wyrzucić.
No i teraz... Znaczy, ja chciałem granat, ale patrzę, mam cały...
Nie, dobra, no śmieję się, tak, no spokojnie. Na rampie będzie pewnie. Jest. Dobra.
Spokojnie. Ja to ugram.
Ja wiem.
Tak, taki skanik przez smoła by się przydał.
I wróć. On nie będzie się spodziewał.
Kurde, 20 sekund. Nie zrobię.
Wyciągnij broń.
Zrobię tego.
Co nie zrobisz? Jak nie zrobisz? No mówiłem, że zrobisz.
No. Ej, ja nawet podskoczyć nie mogę.
Nie, bo się stresujesz już.
Stresuję się, bo jest taki mocno wyrównany wynik. Jakby byśmy trochę odjechali, to...
Znaczy, wydaje mi się, że po tej stronie to jest bardzo dobry wynik, mimo wszystko.
No wiesz, jak ludzie wchodzą i widzą, że my mamy 3 godziny, no to wiesz, no fakt faktem jeden jest gdzieś w sajcie.
No a ten wychodzi i mi strzela buły. <laughs> Dobra, super.
Kurde, no.
Moja wina, moja wina. On cały czas wchodzi, a ja nie mogę się...
Celowany.
Dobra, wyrównujemy.
Też miałem komplet granatów.
W sumie ja nie wiem, czy ja nie poczekam po prostu.
A, bo tam wyłazi, no ale trzeba, to ja jeszcze tam jakiś zrobię gdzieś tam w biurach czy coś.
Zrób dym, a ja po prostu poczekam tak jak ty wtedy za drzwiami.
Oj.
Uważaj. Uważaj.
Jest na rampie. No ja. No i rampa. Tu musisz zamknąć albo przeskoczyć.
Przepraszam, Piotrek.
Ja tam kurde. Ale jest dobrze. 5-3, no.
Trzeba tego jednego kasować.
Powinno się to...
Dobra, mamy dobry wynik.
No.
Odrobimy to.
Stoletówkę wygrać, bo jak stoletówki nie wygramy, to już
Pale krótkie.
ja nie spalę nic.
Oj.
Jest, leży.
Super. Wycofaj się, wycofaj się, nie idź.
Idzie drugi. Idzie drugi do mnie. Biura.
To uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Od. Tam drzwi. Wycofał.
Idzie po ciebie. Idzie krótkimi.
Tak.
Otworzył.
Zaraz mnie skasuje. Albo w wentach już siedzi.
Zostawmy go. On musi plantować, nie? On tam siedzi pewnie cały czas. Jak się nie minie.
Wenty, wenty, wenty.
Dobra, dobra, chodź, chodź, chodź do BS-a, chodź tutaj. Dobra, nieważne.
O.
Bo on czekał, aż my zraszujemy, nie?
Tak, no bo on wiesz, my mu wychodzimy prosto pod celownik.
Także po tamtej stronie to nam jeszcze robił plecy, tutaj nie ma jak.
No, no tak, pół.
Oj, teraz Grzesiu. Był jeden w biurach.
Pobiegają.
Wenty. Będzie skanował. Spokojnie czekamy.
Patrzysz biura?
Tak, wyszedł jeden, ale no to drugi jest cały czas w wentach?
Ja tu patrzę drzwi na razie.
Dobra.
Biega cały czas gdzieś drugi. Leży.
Super.
Pięknie.
Nie, MP5 to nie jest moja broń.
To jest taki niby odrzut ma słaby, ale nam to idzie.
Kupię defa tam.
No, no ja też, bo to nigdy nie wiadomo.
Ale weszło w palaczek ładnie.
Był w biurach. Kurde! Wyszedł z biur. Jest na rampie.
Tak widziałem.
Negev? Negev.
No, ale ten.
Super. Jezu, co? Ja Nejda rzuciłem w ogóle w panice.
<laughs> Ale tak jest czasami. No ja słyszałem, ale widziałem, że tamten wyszedł też. Tego? Masz. Bo ja muszę mieć palaczka. Ja słyszałem, że tamten idzie, ale on otworzył drzwi, a tamten wychodzi.
Też mam Polaka.
Biura tak. Pali. Dobra, idę na ten.
Fleszuję tam. Idę do ciemni.
Dobra, ja tutaj spróbuję przyjrzeć się trochę biur. Idą biura.
Ja jestem w ciemni, czekam.
Albo tutaj drzwi.
Biura.
Jak już pierwszego skasujemy, to już jest z górki, nie?
No wtedy już tak.
Gdzieś tutaj blisko.
Skaczą cały czas, ale czekajmy. Nie rwijmy się.
Przy drzwiach muszą gdzieś być.
Dobra.
Chodzą. Dwóch drzwiami. Znaczy jeden. 51 dostał. I drugi prawdopodobnie biura. Pięknie. Ale szukał też siebie, nie mógł cię znaleźć.
Tak, no bo wiedział, że jestem w ciemni, nie? Myślał, że zostałem.
Ty jesteś. <laughs> Fajnie to wygląda.
Tak trochę na pałę strzelał.
Ale mi wyskoczyli we dwóch, kurde, że byłem w szoku. No i oczywiście który? No ten pierwszy chyba wyszedł oczywiście. Ten. Ale to był run boost, był zarąbisty. Krótkich tam nie spaliłem.
Ja spaliłem krótkie. Pójdą krótkimi, no. Idą krótkimi.
Co?
Uuu.
Coś ty tam dał?
Full auto.
Ja pierdzielę. Michał.
Rozegrałem się.
Idziemy w łeb w łeb z fragami, patrz.
No, jest dobrze.
Bym powiedział, że jak za starych dobrych czasów.
Kiedyś takowe były. Fleszuję tam. Uważaj.
Nie. Dobra. Przed drzwiami.
Jest tam jeszcze jeden. 59 dostał.
Dobra, bo ja nawet nie widzę przez tego smoła.
Poczekaj, poczekaj, aż wyjdzie. No już wiesz, gdzie jest.
Jedziesz sprayem. Super, GG.
No GG.
Bardzo dobry meczyk.
Udało się.
Jeśli się podobało, zostawcie lajka, dajcie. I trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć.